Dzisiejszy gość, pani doktor Karolina Grodziska, no to chyba pobiła wszystkich autorów, którzy byli w tym miesiącu i w poprzednim. Brawa teraz mogą już zasłużyć. Ja się bardzo cieszę, że musimy donosić krzeseł. To jest naprawdę niezwykłe. Pani Karolina czuje się chyba u nas jak w domu, no bo to przecież bibliotekarz. To dyrektor biblioteki wieloletni i to nie byle jakiej, bo biblioteki naukowej Polskiej Akademii Umiejętności, Polskiej Akademii Nauk, autorka, jak mówiłem, wielu, wielu publikacji. Pani doktor jest siostrzenicą doktora Janusza Petera, postaci także tak bardzo zasłużonej dla Tomaszowa, że e, po prostu nie można chyba nic więcej już zrobić było można. Pani doktor była też członkiem Rady Muzeum imienia doktora Janusza Petera w Tomaszowie Lubelskim. Pan dyrektor Hanejko, obecny tutaj, e, który podkreślał zawsze wyjątkowość i wielkość osoby, zabiegał o to, ażeby pani doktor była u nas i za to ci, Gieniu, bardzo dziękuję. E, te same podziękowania do e, Jarka Jońca, e, prezesa Towarzystwa Regionalnego. Panowie obaj wspierali mnie w tym, ażeby pani doktor do nas e, przyjechała. Czy ja mogę prosić o brawa dla teraz tych dwóch dyrektorów?
Jest mi ogromnie miło, że jestem znowu w Tomaszowie wśród Tomaszowian. Muszę tu z przykrością sprostować jedno ze stwierdzeń pana dyrektora. Nie jestem siostrzenicą doktora Janusza Petera, jestem córką siostrzenicy doktora Janusza Petera. Był on moim stryjecznym dziadkiem, starszym bratem mojego dziadka Mariana Petera, który to Marian Peter, prawnik i sędzia Sądu Kryminalnego we Lwowie, zmarł we Lwowie w stosunkowo młodym wieku, mając trzydzieści kilka lat i osierocając dwie córki. Jedna z nich, Antonina Peterówna, to właśnie będzie moja mama. Cały ten rodzinny wywód jest trochę dlatego, żeby wyjaśnić, że te dwie dziewczynki pozbawione ojca, córki Mariana Petera, zostały potraktowane przez Janusza i Felicję Peterów w Tomaszowie jak własne córki i przeżyły tutaj wiele lat, swoje najwcześniejsze dzieciństwo w latach trzydziestych, a następnie bolesny czas od końca sierpnia trzydziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego Roku. Także dzieciństwo mojej mamy, dzieciństwo wojenne mojej mamy i jej młodszej siostry to jest właśnie Tomaszów Lubelski i dom doktorostwa Peterów. No a potem oczywiście dla mojej mamy przyszły już czasy gimnazjalne, studia, Kraków i ten Tomaszów był zawsze miejscem, do którego całą rodziną jeździliśmy na święta Bożego Narodzenia, na święta wielkanocne i na letnie wakacje. No i z tych przyjazdów do Tomaszowa datują się moje wielkie i liczące już ładnych kilka dekad przyjaźnie z Anną Wojtkowiak i z tu obecną Martą Sasadeusz, że posłużę się jej panieńskim, panieńskim nazwiskiem. Oczywiście rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, data śmierci Felicji Peterowej, sprawił, że te przyjazdy ustały i właściwie zaczęliśmy znów przyjeżdżać tu z ojcem wiele lat później. Ale cały ten rozwlekły wstęp był po to, żeby pokazać, że mam pewne prawo, żeby się czuć mieszkanką Tomaszowa i że przyjeżdżając do Tomaszowa każdorazowo czuję się tu bardzo swojsko i trochę tak jak właśnie w domu rodzinnym mojej mamy i, i stryjecznych dziadków. I ta ciągle żywa i bardzo żywa pamięć doktora Petera w Tomaszowie też jest dla mnie czymś niezwykle wzruszającym. I tutaj chciałam serdecznie podziękować zarówno muzeum, jak i towarzystwu, które noszą imię doktora Petera, za ich stałą i ciepłą opiekę nad grobem rodziny Peterów. No, nie mogę być tu tak często, jakbym chciała, ale ilekroć przyjadę, to widzę piękne i, i świeże kwiaty czy światełka. Także, panie prezesie, dziękuję, dziękuję tutaj serdecznie.